Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i witam was w kolejnym odcinku Five Nights at Freddy's. Jest to odcinek numer 4, będziemy przechodzić noc numer 3 i w tym odcinku oczywiście przejdziemy tę noc. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco, że mamy dalej maraton Five Nights at Freddy's oczywiście i tym razem kolejny odcinek będzie, jak nie będzie 15 tysięcy lajków, a jak będzie 10 tysięcy lajków, zmniejszam tą granicę, bo po prostu 15 tysięcy chyba było za dużo i wielu osobom się odechciało, a poza tym YouTube miał problem z publikowaniem wczoraj odcinków, później już po tym moim pierwszym i tylko ten pierwszy tak ładnie się opublikował. Myślę, że to troszeczkę, nie wiem w zasadzie przez co to jest, to jest YouTube, co nie? Słuchajcie, troszeczkę jeszcze tutaj pogadam sekundę, bo jak będę w grze, się skupiam całkowicie na grze. Trochę pooglądałem moje odcinki i zauważyłem kilka rzeczy, na przykład kwiaty przy stoliku, obejrzałem Let's Play Elevena, czy tam kogo, nie pamiętam kogo Let's Play oglądałem, ale zobaczyłem, że była kroplówka i no gra bardzo mocno sugeruje, że to się odbywa w jakimś szpitalu, prawdopodobnie być może pediatrycznym dla dzieci. Pediatria to jest zajmowanie się dziećmi? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. A moim zdaniem osoba, którą gramy, może być dzieckiem, które jest w śpiączce po prostu. Być może. Nie wiem. Cała historia podobno się rozwiąże już bardzo niedługo. Jest ona w większości zamknięta, pozbawiona tutaj szansy na interpretację, ale ja chociaż, jeżeli się tak okaże, to ja zrobię jeden filmik, w którym tłumaczę całą historię ze wszystkimi dowodami i tak dalej, ale wątpię, żeby tak było. Słuchajcie, była mała zmiana, była aktualizacja tej gry i teraz dźwięk oddychania jest dużo głośniejszy. O, Foxy, Foxy zaraz do mnie przybiegnie tutaj. Okej, dobra, Foxy, zapraszam cię tutaj do mnie. Ja wiem, że ty lubisz się chować w tej szafie. O, widzicie? Było słychać wyraźnie oddychanie i Foxy jeszcze nie ma. Ale Fredbeary są bardzo tego aktywne tej nocy. Widzicie? Bardzo wyraźnie było słychać. Nadal nie ma Foxy'ego. To jest dziwne. Myślałem, że już Foxy będzie. Cały czas coś za mną biega, ale tych Fredbearów tam nie ma. Dziwne, dziwne, dziwne. Cześć, Chica, witam, witam, ale ty już byłaś u mnie pod drzwiami raz, zatem wiesz. Foxy, może tutaj jednak jesteś? Nie, nie macie jeszcze. No, Fredbeary dopiero teraz się pojawiły. Nie wiem, dlaczego jest tyle biegania, skoro Fredbeary dopiero teraz się pojawiają. Okej. Fredbeary, jesteście tutaj czy nie? Dlaczego ja was cały czas słyszę? Biegają cały czas wokół mnie. What the fuck?
Na razie jest... Może za często sprawdzam. Może właśnie dlatego ich nie ma, bo za często je sprawdzam. Tak, to były kroki, że Bonnie jest tam. Ja bym zamknął drzwi, to byłby już koniec gry. No, wreszcie jesteście, już się martwiłem o was. Cześć, Chica. Chica zbugowała się tam trochę, ja tam widziałem. Przez to, że one biegają, ja się nie mogę skupić, czy ja na pewno słyszę wszystko dobrze. Dziwna sprawa z tymi Fredbearami jest teraz. Interesujące, interesujące bardzo, bo słuchajcie, bo jak one tak biegają, to one powinny być za mną, ale ich tam nie ma w ogóle. What the fuck? Czy to jest jakiś easter egg? No, jest teraz. Czy one muszą pobiegać ileś razy i dopiero wtedy się pojawiają? Pewnie na wyższych poziomach trudności jest trudniej. Dobra, sprawdźmy Chica. Nie, nikogo nie ma. Jest bardzo... O, jest Foxy. Cześć Foxy, zaraz do ciebie pójdziemy. Jest bardzo spokojna noc. Cześć Fredbear, już się tam zbierałeś? Nie, Foxy, ja się ciebie już aż tak teraz nie boję. Już się przyzwyczaiłem troszeczkę do ciebie. Nie no, jeszcze nie mogę. No. Jeszcze Foxy nie jest do końca schowany, ale zaraz go dochowamy, że tak powiem. Cześć Bonnie. Cześć Chica. Fredbear i Foxy. Dobra, Foxy mnie nie zdąży złapać. Foxy, czekamy, czekamy, czekamy. Ile tylko możemy, poczekamy. Jeszcze troszeczkę zaczekamy. O, pięknie, schował się prawie całkowicie. Sio Fredbear, Bonnie teraz. Chica na samym końcu. Dobra, nawet go tutaj nie było, Bonniego. Bardzo dobrze. Czwarta jem. Latarka mi zamrugała, muszę iść do Foxy'ego. Tak, już Foxy się tutaj szykował do skoku. Po lewej słyszałem Bonniego. Tak, wyraźnie już go słyszałem. Cześć Bonnie. Jeszcze Fredbear za mną. 2, 3. Foxy jest z nim mega, mega aktywny tej nocy. Ale już muszę odpuścić, bo muszę iść tutaj.
Dobra. Sio. Zaraz pójdę do ciebie, Bonnie. Bonnie czeka już pod drzwiami. Nie, jeszcze nie. Wow, myślałem, że już pod drzwiami czeka. Sio, Fredbear, Foxy. Po prawej słyszałem Chikę. Okej. Cześć, Chica. O, Fredbear już były dwa czy trzy. Widzieliście? Było coś innego tam. I Foxy. Chyba wygramy. Siema, papa, żegnam was. Nie wierzę. Nie było słychać oddechu, to po primo. Po drugie, sekundę przed końcem. Nie chce mi się wierzyć. No naprawdę, sekundę przed końcem. Nawet się nie przestraszyłem, ja się zdziwiłem. Ja się zdziwiłem po prostu, bo nie było słychać oddechu ani nic. A czekałem wystarczająco długo, już powinien był słychać oddech. Oh my god, tak pięknie szło. Tak perfekcyjnie. Dobra, słuchajcie, nie ma co się mazgaić. Trzeba przechodzić dalej. O, jest! To była najdziwniejsza trzecia noc, jaką chyba miałem. Wiecie dlaczego? Bo nie było Foxy'ego. Nawet na sekundę nie... Był Foxy, co nie pokazywał się, ale nie wszedł do mojej szafy. Słuchajcie, ja się dowiedziałem, że ja ostatni raz jak przechodziłem minigierkę, ja ją jakoś dziwnie źle przeszedłem, ale nie martwcie się. Po wszystkim, po całym FNAFie będzie jeszcze oddzielny filmik, w którym będę tłumaczył całą historię, która jest przedstawiona nam w czwartej części, wszystkie easter eggi i tak dalej. Nie martwcie się, jeżeli coś pominąłem, to na pewno zrobię swój research, wszystko zbadam, żeby wam to wyjaśnić. Co nie ja od tego jestem. Eleven jest od przechodzenia wszystkich 20, 20, 20 i tak dalej. Ale kurde, udało mi się. Ta noc była chyba najspokojniejszą nocą, jaką miałem we FNAFie. <laughs> Dobra. Nienawidzicie. No okej, no to nigdy nie brzmi dobrze. I co? Hmm? Czy ja zamknąłem coś? Nie. Możesz tym razem się wydostać, ale musisz się pośpieszyć. W lewą stronę, nie w prawo. A nie, w prawo miałem, tak, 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 zapomniałem już. O, gdzie ja jestem? Tutaj jest jakiś dzieciak. What the fuck? A tutaj się chowa Fredbear tam. Kim ty jesteś? Gdzie jest twoja pluszowa zabawka? Moim jest Spring Bonnie.
Mój tatuś mówi, żebym był uważny, kiedy z nim się bawi, albo mnie ugryzie w palec. A, to on jest taką pułapką na palce, on mówi. Okej, czyli w dół mam iść. Uważaj.